Największą różnicą między zwycięzcą a przegranym to jest dyscyplina. Czyli jeżeli widzisz jakiś, jakieś osoby, które lubisz w telewizji, powiedzmy, jakichś sportowców, kogoś na YouTubie, kogokolwiek, kto jest tak zwanym zwycięzcą, czyli osiągnął to, co chciał osiągnąć, zrobić coś ciężkiego, co innym, innym ludziom się podoba, to tak naprawdę jedyna rzecz, która dzieli go od tej grupy osób, które tego nie mają, to jest dyscyplina. Bo dyscyplina to jest jedyna rzecz na tym świecie, która jest w stanie zmienić, powiedzmy, ciebie z osoby, która nic nie osiągnęła, niech będzie, do osoby, która ma wszystko, co by mogła kiedykolwiek chcieć. Jeżeli jesteś w takiej sytuacji, to uwierz mi, że dyscyplina to jest dyscyplina to jest to, czego potrzebujesz w tym momencie. Oprócz dyscypliny jest jeszcze kilka rzeczy, które mogą pomóc w takiej sytuacji. No i jedną z nich jest motywacja. Co to jest motywacja? Motywacja to jest po prostu tymczasowe, tymczasowe takie chęć zrobienia czegoś, takie napędzenie, takie pragnienie zrobienia czegoś. Czyli powiedzmy, że bardzo chcę, nie wiem, pójść, obejrzeć film jakiś. Powiedzmy, nie wiem, ktoś chce pójść do kina, obejrzeć jakiś film. Ma taką motywację, że dobra, zrobię to. Ktoś ma motywację, żeby y, zjeść coś, niech będzie. Jakieś, chce zjeść jakieś jedzenie i wtedy jest zmotywowany, żeby to zrobić. Może być zmotywowany, żeby pójść na siłownię nawet. I obejrzałeś jakiś film, który cię zmotywował właśnie, jak to się nazywa. No i wtedy idziesz na siłownię, bo czujesz się dobrze, chcesz to zrobić. No i idziesz ten jeden raz na siłownię. Ale budzisz się następnego dnia, no i już ta motywacja znikła, bo motywacja w taki sposób działa, że ona raz jest, raz jej nie ma. Najczęściej właśnie nie ma. I co wtedy zrobić? No, odpowiedzią jest znowu dyscyplina. Czyli różnica między motywacją a dyscypliną to jest to, że motywacja raz jest, raz nie ma, a dyscyplina po prostu jest. Jeżeli ktoś ją ma, to ją ma, jeżeli nie ma, to jej nie ma. U mnie w życiu dyscyplina naprawdę zadziałała bardzo dobrze, jeżeli chodzi o takie aspekty jak na przykład chodzenie na siłownię, nagrywanie filmów, medytacja, jedzenie zdrowego jedzenia, nie unikanie różnych fast foodów i takich przetworzonej żywności, cukru na przykład. Wszystkie te rzeczy, które udało mi się osiągnąć, to wszystko była dyscyplina, to nie była motywacja, to była tylko, tylko i wyłącznie dyscyplina. I teraz bardzo ważna rzecz. Jeżeli jest się osobą, która jest zdyscyplinowana, ma w sobie takie, taki hamulec, kiedy chce coś zrobić niedobrego twój organizm, no to mówisz nie, a jeżeli nie chce zrobić czegoś, co powinien zrobić, to mówisz i tak to robimy. To wtedy motywacja tak naprawdę ma tylko i wyłącznie pozytywne skutki. Jedynie pozytywne skutki ze względu na to, że i tak masz dyscyplinę. Czyli w dniach, w których jesteś zmotywowany, masz, jest tutaj dzień, w którym jesteś zmotywowany, a tutaj, że nie jesteś zmotywowany. Ale i tak masz dyscyplinę. I teraz dzień, w którym masz tą motywację, będzie ci łatwiej wszystko zrobić. Ale w dniu, w którym nie masz motywacji, i tak to zrobisz, bo masz dyscyplinę swoją. Więc widzisz, jak to wygląda, że i tak motywacja pomaga. Jeżeli jesteś zdyscyplinowany, więc najważniejsza rzecz to jest ta dyscyplina. I wtedy nic się nie może zatrzymać tak naprawdę. A motywacja może jedynie pomóc.
I teraz jeszcze przedstawię tutaj dwa bardzo ważne koncepty. I pierwszy to jest instant gratification i drugi to jest delayed gratification. Na polski to była natychmiastowa gratyfikacja i taka gratyfikacja z opóźnieniem, opóźniona gratyfikacja. I chodzi tutaj o to, że te instant gratification to pierwsze, po prostu robisz coś i od razu dostajesz, dostajesz efekt jakiś. Czyli powiedzmy, jesz cokolwiek i od razu masz, coś ci smakuje i od razu masz tą przyjemność z jedzenia. To jest instant gratification. A delayed gratification to jest wtedy, gdy na przykład idziesz na siłownię i nie dostajesz od razu tych efektów wielkich mięśni i tego wszystkiego, tylko musisz poczekać na to. Albo z jednego treningu tak naprawdę nic nie będziesz miał. Musisz to robić przez jakiś czas i dopiero to jest z tym, to działa z tym opóźnieniem, że dopiero po jakichś tam stu, dwustu treningach będzie się widziało jakiś bardzo, bardzo dobry efekt. No to jak to teraz wszystko zebrać do kupy i użyć to w swoim życiu? Ja tutaj proponuję takie dwie taktyki. Pierwsza to jest Eat the Frog, się ona nazywa. I polega ona na tym, że najcięższą rzecz, którą masz do zrobienia jakąś, która wymaga dużej dyscypliny i najlepiej też motywacji, żeby być i zmotywowanym, i mieć dyscyplinę i wtedy można to zrobić. Robisz najcięższą rzecz jako pierwszą w swoim dniu. To jest najprostszy sposób, jaki mogę to opisać. Czyli powiedzmy, chcesz iść na siłownię, to tak naprawdę po obudzeniu się zaraz ustaw sobie ten budzik wcześniej niż normalnie by był i przed szkołą, czy przed pracą, czy cokolwiek masz do zrobienia, pójdź na tą siłownię jako tak naprawdę pierwsza rzecz, żeby mieć jak największą dyscyplinę, jak najwięcej energii i jeszcze tej motywacji najlepiej rano, bo wtedy właśnie to jest największe, te wszystkie rzeczy. Bo nie jesteś zmęczony jakimiś innymi rzeczami i nie musisz też sobie tak w głowie zawracać tym później, że dobra, zrobię to jak skończę, jak skończę coś robić. Potem nie robię tego dalej, dobra, zrobię to jak zjem obiad, zrobię to, to, to i w końcu tego się nawet nie robi i cały dzień jest zajęty na tym przesuwaniem tego. A jeżeli z drugiej strony zrobisz to od razu, rano, kiedy jest ci najłatwiej to zrobić i nikt ci nie przeszkadza tak naprawdę, no bo rano jak wstaniesz sobie szósta czy piąta nawet i będziesz ćwiczył, no to wtedy nie dość, że będziesz czuł się świetnie, że robisz coś produktywnego, to jeszcze nikt ci nie będzie zawracał głowy, bo każdy śpi. Więc robiąc taką rzecz od razu, w późniejszym godzinach, w późniejszych godzinach dnia już masz to z głowy. I już sobie myślisz, dobra, nie muszę iść na siłownię, bo już poszedłem dzisiaj. A tak to byś myślał, dobra, muszę pójść jeszcze na siłownię i byś głowę musiał sobie zajmować tym, niepotrzebnie zupełnie, skoro możesz to zrobić wcześniej. No i drugą taktyką, którą zaproponuję Ci tutaj, to jest taki koncept, który polega na tym, że najpierw jest jakiś action, czyli najpierw jest jakiś czyn, powiedzmy, czyli na przykład pójście na siłownię, czy nagranie filmów, czy jedzenie zdrowego jedzenia, czy cokolwiek, a potem dopiero jest motywacja, a nie odwrotnie. Czyli najpierw trzeba coś zrobić, zacząć coś robić, żeby dostać z tego motywację i wtedy móc się napędzać jeszcze dalej, a nie czekać na motywację, która nie przyjdzie nigdy w takim przypadku, ona nie przyjdzie nigdy, jeżeli będzie się tylko czekało. Trzeba zacząć coś robić, potem to da nam motywację i wtedy możemy już zmotywowani iść dalej. Ostatnią taktyką, którą mógłbym jeszcze dodatkowo tutaj zaproponować, ona się nazywa Start Small. I chodzi tutaj, to jest taka taktyka z książki, którą czytałem, ona nazywa się Atomic Habits i chodzi w niej o to, że jeden procent, jeżeli będzie się przez cały rok o jeden procent powiedzmy ulepszało w jakiejś dziedzinie, którą chcemy robić, powiedzmy na siłowni, czy cokolwiek chcemy robić, przez cały rok o jeden procent dziennie, to po tym okresie czasu, po tym jednym roku będzie się miało niesamowite efekty. Ponad trzydzieści razy będzie się lepszym w tym, co się zaczęło robić, jeżeli tylko o jeden procent dziennie przez cały rok. Będziemy mieli tą konsekwencję w tym. Więc biorąc te trzy taktyki razem, ja bym to podsumował w taki sposób, że wstajesz, robisz tą najcięższą rzecz, jaką możesz, która jest numer jeden w twoim dniu, o której tak myślisz, co jutro zrobisz, dobra. Jak myślisz sobie plan działania na jutro, co będziesz robił, to numer jeden daj najcięższą rzecz i tą właśnie rzecz daj na sam początek dnia. Użyj dyscypliny, najlepiej jak motywacji, jak masz to też, i po prostu to zrób. Wtedy reszta dnia będzie dla ciebie łatwiejsza. Taki czyn, taka rzecz, którą robisz, taki habit, czyli no, powiedzmy nawyk, da ci jeszcze motywację dodatkowo, no bo tak jak mówiłem, najpierw jest, najpierw jest czynność, a potem jest motywacja dopiero. No i jeszcze y, zadziała tutaj delayed gratification, czyli zrobisz coś, nie dostaniesz od razu efektów, tych, których chcesz, ale jeżeli poczekasz i dalej będziesz to robił, no to efekty w końcu będą musiały do ciebie przyjść, no i osiągniesz to, co tak naprawdę od zawsze chciałeś, tylko nie wiedziałeś, jak to zrobić.